MonaVie earns its four-star by creating a lucrative distributor compensation package.
Firma MonaVie wyróżnia się dzięki lukratywnemu pakietowi wynagrodzeń dla dystrybutorów. Badania wskazują, że 90% z nas jest nieprzygotowanych do przejścia na emeryturę, a ostatni artykuł w magazynie Time sugeruje, że kiedy przejdziemy na emeryturę, jeśli będziemy mieli tyle szczęścia, by móc tego dożyć, to dla większości z nas nie nastąpi to wcześniej niż po 70.
Research indicates that 90% of us are unprepared for retirement, and a recent Time magazine article suggests that once we retire, if we're fortunate enough to live that long, it will occur not in our 60s, but for most of us, in our 70s. The golden years appear to have less golden than they did for our parents and grandparents.
Złote lata wydają się być mniej złotymi niż były dla naszych rodziców i dziadków.
Late retirement doesn't have to be in your future, however.
Aczkolwiek późna emerytura nie musi być Twoją rzeczywistością. Plan kompensacyjny firmy MonaVie pozwala zarobić pieniądze na wiele różnych sposobów.
MonaVie's compensation plan allows for multiple ways to earn income.
W każdym tygodniu, kiedy wygenerujesz dochód, firma MonaVie wpłaci Twoje pieniądze na Twoją personalną kartę płatniczą MonaVie, która może być używana na całym świecie.
And as you do, each and every week, MonaVie will load your commissions on your very own personalized MonaVie card, which can be used at ATMs around the world. Let's briefly look at a few of the ways distributors earn income.
Przyjrzyjmy się pokrótce kilku sposobom, w jaki dystrybutorzy zarabiają pieniądze. Pierwszym jest sprzedaż detaliczna.
First is through retail sales. As a distributor, when you sell one of our products to a retail customer, either through personal delivery or through your MonaVie website, you can earn the difference between the wholesale and the retail price.
Jako dystrybutor, kiedykolwiek sprzedasz jeden z naszych produktów klientowi detalicznemu, czy to dostarczając produkt osobiście, czy też przez swoją stronę internetową MonaVie, możesz zarobić różnicę między ceną hurtową a detaliczną.
A second way to earn income is through our bulk order bonus.
Drugim sposobem na zarobienie pieniędzy jest tak zwana premia za hurtowe zamówienie. Za każdym razem, kiedy ktoś, kogo osobiście zasponsorowałeś, zamówił hurtową ilość towaru, 3, 6 albo 12 paczek, możesz otrzymać premię za hurtowe zamówienie w wysokości kolejno 25, 50 albo 75 dolarów.
Each time someone you've personally sponsored places a bulk order of 3, 6, or 12 cases, you can receive a bulk order bonus of $25, $50, or $75 respectively.
Trzeci sposób na zarobienie pieniędzy jest przez program nazywany premią za pierwsze zamówienie, gdzie możesz zarobić do 40 dolarów prowizji, kiedy niezależny dystrybutor, którego osobiście zasponsorowałeś, złoży swoje pierwsze zamówienie.
A third way to earn income is through our first order bonus program, where you can earn up to $40 in commissions when an independent distributor you've personally sponsored places a first-time order.
Czwarty sposób na zarobienie pieniędzy jest przez prowizje zespołowe.
The fourth way to earn income is through team commissions.
Poprzez budowanie dwóch organizacji, lewej organizacji i prawej, możesz zarobić do 10% od obrotu wygenerowanego w Twojej mniejszej organizacji aż do maksimum 10 tysięcy dolarów tygodniowo, bez względu na to, jak głęboka stanie się Twoja organizacja.
By building two legs, a left leg and a right leg, you can earn up to 10% commission on the volume generated in your lesser leg, up to a maximum of $10,000 per week, regardless of how deep your organization becomes. As your organization begins to grow and distributors in your group begin moving sales volume of a case or more of MonaVie each month, your income from team commissions will start to grow.
Kiedy Twoja organizacja zacznie się rozrastać i dystrybutorzy w Twojej grupie zaczną produkować wielkość sprzedaży na poziomie jednej albo więcej paczek MonaVie każdego miesiąca, Twój dochód z prowizji zespołowych zacznie rosnąć. Na przykład, kiedy całkowita suma 10 opakowań MonaVie będzie kupiona w Twojej słabszej nodze każdego tygodnia, Ty zaczniesz zarabiać wystarczająco prowizji zespołowych, by pokryć koszt własnej paczki MonaVie i wciąż mieć ekstra pieniądze.
For example, when a total of just 10 cases of MonaVie is purchased in your lesser leg each week, you'll begin earning enough in team commissions to totally offset your own case of MonaVie and still have some left over. Build to 25, 100, or 250 cases in sales volume of MonaVie each week on your lesser leg, and you'll truly be enjoying the fruits of your labor.
Zbuduj obrót 25, 100 albo 250 paczek MonaVie każdego tygodnia w swojej mniejszej organizacji, a wtedy będziesz naprawdę cieszył się owocami swojej pracy.
A fifth way to earn income with MonaVie is through our Executive Check Match Program.
Piąty sposób na zarobienie pieniędzy z MonaVie jest przez kierowniczą prowizję wyrównawczą.
As the name implies, this program is available to distributors at our various executive levels.
Tak jak sama nazwa na to wskazuje, ten program jest dostępny dla dystrybutorów na różnego rodzaju stanowiskach kierowniczych. Jako kierownik MonaVie możesz zarobić kierowniczą prowizję wyrównawczą w oparciu o wielkość sprzedaży wygenerowanej przez dystrybutorów, których osobiście zasponsorowałeś, dystrybutorów, których oni osobiście zasponsorowali i tak dalej, aż do siódmego pokolenia kierowników.
As a MonaVie executive, you may earn executive check match based on the sales volume generated by the distributors you personally sponsored, the distributors they personally sponsored, and so forth, up through 7 generations of executives.
A sixth way to earn income is with the Star Maker Bonus.
Szósty sposób na zarobienie pieniędzy jest przez prowizję producenta gwiazd.
You can earn $40 each time one of your personally sponsored distributors reaches the rank of Star, based on sales volume.
Możesz zarobić $40 prowizji za każdym razem, kiedy jeden z Twoich osobiście zasponsorowanych dystrybutorów osiągnie rangę gwiazdy, w oparciu o wielkość sprzedaży. Siódmy sposób na zarobienie pieniędzy jest przez 1% fundusz kierowniczy dla niebieskich i czarnych diamentów.
A seventh way to earn income is through our 1% Blue Diamond and Black Diamond leadership pools.
Osiągnij rangę niebieskiego albo czarnego diamentu i weź udział w podziale tygodniowej wartości sprzedaży wszystkich dystrybutorów na całym świecie.
Reach the rank of blue or black diamond and share in the weekly sales of all MonaVie distributors from around the world. The eighth way to earn income with MonaVie is through multiple business centers.
Ósmy sposób na zarobienie pieniędzy w MonaVie jest przez wielokrotne centra biznesowe. Kiedy już osiągniesz rangę czarnodiamentowego kierownika, zostaniesz nagrodzony dodatkowym centrum biznesowym, które zostanie uplasowane nad Twoim początkowym centrum biznesowym.
Once you reach the rank of Black Diamond Executive, you are awarded an additional business center to be placed above your initial business center. Earn up to 3 additional business centers, each potentially earning $10,000 per week in team commissions.
Możesz uzyskać do 3 dodatkowych centrum biznesowych, dających każde z osobna potencjał zarobku 10 tysięcy dolarów tygodniowo z prowizji zespołowych. Teraz widzisz, dlaczego wierzymy, że MonaVie ma najbardziej ekscytujący i wynagradzający plan kompensacyjny, jaki kiedykolwiek istniał.
Now you can see why we believe MonaVie has the most exciting and rewarding compensation plan ever. Through multiple ways, you can earn income each and every week.
Na wiele sposobów możesz otrzymywać dochód w każdym tygodniu. Każdy piątek wpłacamy pieniądze na ludzi karty płatnicze i niektóre z tych czeków opiewają, wiecie, na 50, 100, 200 dolarów, a niektóre z nich wynoszą, nie chcę wam nawet mówić, jak duże one są, ponieważ jest aż trudno uwierzyć, jakie ludzie tygodniowo zarabiają pieniądze.
Every Friday we deposit money in people's cards, their MonaVie cards, and some of those checks are for, $50, $100, $200, and some of them are, I don't even want to tell you how high they are because it's almost too hard to believe on a weekly basis the type of incomes that people are making.
Widzę to jako pomaganie dużej ilości ludzi, by się mogli dostać na ten poziom, na którym my jesteśmy.
I see us doing is helping a lot of people get to the level that we're at, and we're just getting started.
A przecież dopiero zaczynamy. Kiedy im pomożemy wdrapać się na ten poziom, stają się naszymi kumplami, przyjaciółmi, ok?
Well, once we get them to the level we're at, our buddies, our friends, okay, get them a new 500 SL Mercedes, okay?
Pomóc im zdobyć nowego Mercedesa 500 SL, ok? Pomóc im podróżować i te darmowe wycieczki.
Get them traveling on these free trips. Are you kidding me? These guys are sending us on first-class trips around the world.
Możesz sobie to wyobrazić? Ci goście wysyłają nas na pierwszej klasy wycieczki dookoła świata.
Who wouldn't want to do that with fun, motivated people?
Kto by nie chciał tego zrobić z fajnymi i zmotywowanymi ludźmi?
I'm getting ready. He won't take the camera off me.
And when they started this, he promised me that he would do this.
Kiedy to zaczęliśmy, on obiecał mi, że to zrobi.
I said to him, if there's going to be money, I want to do good with this.
Powiedziałam mu, że jeśli będą z tego pieniądze, chcę zrobić z nich dobry użytek.
I want to give back.
Chcę dać z powrotem.
Hand. We walk away. Dry your eyes, don't be afraid. Step into another place where dreams come true and hearts embrace. I won't leave you never.
If it's just about the money, it's not enough.
Jeżeli chodzi tylko o pieniądze, to nie wystarcza. Musi istnieć jakiś powód, coś, co powoduje, że ludzie do czegoś należą.
There's got to be a reason, something that gets people to belong to, and it brings out the best in people, and we've got that through the More Projects.
I to wyciąga z ludzi to, co najlepsze i my to realizujemy przez projekt MORE.
We doing good. <laughs> Great time.
Robiłem to przez 25 lat i miałem okazję współpracować z dużymi firmami, które miały stać się miliarddolarowymi firmami.
Done this for 25 years, and I've had the opportunity to work with some huge companies that have gone on to become billion-dollar companies. I've come to recognize some of the things that have got to be in place for a company to be magic, and they're here in MonaVie.
Zacząłem rozpoznawać różnego rodzaju czynniki, które muszą zaistnieć, by firma mogła stać się magiczna i MonaVie je posiada.
There is a quality of life out there, and this product, MonaVie, is a product that can bring that to reality.
Istnieje lepsze życie i ten produkt MonaVie jest produktem, który może spowodować, że to będzie twoja rzeczywistość. I będę o tym krzyczał głośno, gdyż to się stało dla nas.
And I'm going to be as loud as I can about it because it's happened for us.
Now we have a vehicle that's really, truly going to give us our financial freedom 15 to 20 years sooner than we ever expected.
Teraz posiadamy pojazd, który naprawdę da nam wolność finansową, 15 do 20 lat wcześniej niż kiedykolwiek tego oczekiwaliśmy.
And this is something that MonaVie and network marketing has allowed me to do, has allowed me to the choices to be able to do things that very few people really could even imagine.
Jest coś, co MonaVie oraz marketing sieciowy pozwoliły mi zrobić. Pozwoliły mi mieć wybory, bym móc robić rzeczy, które niewielu ludzi naprawdę może nawet sobie wyobrazić.
Some people say, you know, how do you work so hard?
Niektórzy ludzie mówią, jak ty możesz tak ciężko pracować?
I can't believe how hard you work.
Nie mogę uwierzyć, jak ty ciężko pracujesz.
And I say, I can't believe how long you're going to.
A ja mówię, nie mogę uwierzyć, jak ty długo zamierzasz pracować.
I don't work a day in my life.
Ja nie pracuję ani jednego dnia w moim życiu. Czy ja wykonuję pracę?
Do I work? Yes, I do. I labor at things, but I love doing what I'm doing.
Tak, ja wykonuję czynności, ale ja kocham robić to, co robię.
You couldn't start up your own company and be making what Matt and I are making together as a team here.
Nie mógłbyś otworzyć własnej firmy i zarobić to, co my zarabiamy razem jako zespół w tej firmie. Gdybym razem z sąsiadami, 4 domy w dół, moglibyśmy razem otworzyć własną firmę i nie zarobilibyśmy takich pieniędzy, jakie teraz zarabiamy.
Neighbors each down four houses from each other, we couldn't have started our own company and be making the kind of money we're making, more than most professionals in town in 125 days.
Więcej niż większość specjalistów w mieście w mniej niż 125 dni.
Well, how about joining a company where everybody wants you to do better than them?
Co powiesz na przyłączenie się do firmy, gdzie każdy chce, byś zarabiał lepiej niż oni?
That's what I'm talking about.
To jest to, o czym ja mówię.
And if people aren't inspired or motivated by that, jeez, I don't know what else to tell you.
Jeżeli ludzie nie są zainspirowani albo zmotywowani tym, cóż, nie wiem, co ci jeszcze powiedzieć.
But network marketing and interactive distribution and relational marketing is the most phenomenal industry and model and vehicle for people to interact, to achieve anything they want to achieve.
Ale marketing sieciowy i interaktywna dystrybucja, czy też marketing z polecenia jest najbardziej fenomenalną branżą, modelem i pojazdem dla ludzi, by mogli się zaangażować, by osiągnąć cokolwiek chcą osiągnąć, by zdjąć wszystkie ograniczenia, ponieważ jesteś tylko ograniczony tym, jak daleko potrafisz patrzeć i jak daleko jesteś skłonny pójść.
You can take all the limits off because it's only limited by how far you can see and how far you're willing to go. I really believe we'll put 1 million people in this business in the next 2-3 years.
Naprawdę wierzymy, że zaangażujemy milion ludzi w ten biznes w ciągu następnych 2-3 lat.
We're having a blast.
Mamy eksplozję, naprawdę mamy.
We really are. We've never had so much fun.
Nigdy nie mieliśmy tak dużo radości i chcemy, by się inni do nas przyłączyli.
And we just want everybody else to come join us.
Chcemy się tym podzielić, podzielić ze wszystkimi.
So we're going to share it. Share it with everybody. We're in for life.
Jesteśmy w tym na całe życie.
Yeah, MonaVie for life.
Tak, MonaVie na całe życie.